Hej, hej, witam Was Wodniki na tym czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty piąty z kart Tarota. Przygotowałam tu już dla Was energetykę ogólną tego miesiąca, więc zapraszam na czytanie, które już się pojawiło dla Was na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, pokazujący energetykę ogólną każdego miesiąca, więc możecie sobie je oglądać przez cały rok, bo macie tam energię ogólną każdego miesiąca. W tym roku w porównaniu do poprzedniego wyjęłam po dwie karty na każdy miesiąc, także zapraszam. Przy okazji też zapraszam w moją dalszą przestrzeń na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku. Link znajdziecie w opisie i witam wszystkie nowe osoby dołączające tutaj do mnie. Jest mi bardzo miło, że przybywa Was, jest Was coraz więcej i będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, dołączycie tutaj do mnie właśnie przez subskrypcję. Także krótki przekaz, przechodzimy sobie do rozkładu. Tak jak zawsze sfera zawodowa i sfera miłosna z podziałem dla singli i dla par. Krótki, szybki przekaz. Zobaczymy sobie, co tam się u Was pokazuje na luty w miłości. Jeśli macie jakąś osobę, jesteście w związku, w jakiejś relacji. Jaka jest rada? Więc tak, tutaj jeśli chodzi o, nie wspomniałam na początku, energetykę ogólną tego roku, przepraszam, tego miesiąca lutego. Macie tutaj pozytywne karty mówiące o tym, że jeśli był jakiś ból, było jakieś zranienie, to wychodzi po tym słońce i jest jakieś otwarcie się, jest otwarcie na jakiś nowy początek, szczególnie otwarcie emocjonalne, czyli otwarcie swojego serca, jakby zmiana tych emocji na bardziej pozytywne, na to, że coś może się nowego rozpocząć dla Was, więc wszelkie bóle, jakieś uleczenie się z jakiegoś bólu, powstanie, jakby z, jeśli było jakieś zranienie, jakieś wbite noże w plecy, no to tutaj powstajecie i otwieracie swoje serce. No i tutaj właśnie w, w energii ogólnej na ten miesiąc, na luty u Was pokazuje się jakaś współpraca, działanie, więc tak jakby działanie ze swoim partnerem czy partnerką, bo jest tutaj też odwrócona karta wisielca, więc jeśli coś było w zawieszeniu, jakaś, nie wiem, działanie razem, na przykład e, współpracowanie, jak wiadomo, w związku, w relacji trzeba współpracować, No i tutaj mogło być jakieś zawieszenie, w sensie, że jakby sprawy nie toczyły się do przodu, no to tutaj ten wisielec nam się odwrócił, czyli jakby no stoi już teraz <laughs> prosto, nie jest w zawieszeniu. Także mogą się odwiesić jakieś sprawy, jakaś współpraca. Czy jeśli na przykład nie było też takiego współgrania, że na przykład jedno coś mówiło, drugie nie słuchało, nie wyciągało wniosków z tego, więc tutaj jest odwieszenie. Energia pokazuje się ogólnie, że jest odwieszenie tego. No i jako rada dla Was jest tutaj ósemka mieczy, czyli wyjście z jakichś ograniczeń, jakby spróbować nie ograniczać się własnymi myślami, bo może tutaj być coś takiego, że jeśli snujecie jakieś czarne scenariusze, to one mogą się zrealizować, bo jak wiadomo, nasze myśli mają moc, także uważajcie na to, co myślicie i no tutaj jest jakieś, żeby wyjść, wyjść z jakiejś klatki, z jakichś ograniczeń, które może możliwe, że tworzycie też sobie sami w głowie, więc tutaj taka rada jest dla Was właśnie wyjść z ograniczeń, być może też odwiesić się i zacząć razem współpracować jakby razem dla wspólnego dobra. Teraz sprawdźmy sobie, co u Was wodniki w lutym single, dla singli, jeśli jesteście singlami. Jaka jest rada dla Was na luty? Więc tak, tutaj dla Was, tak jak i przy, in, przy parach, nie wspomniałam tutaj o tej energii ogólnej na początku tego rozkładu, więc muszę wspomnieć o niej tutaj. Tutaj dla Was na luty energetyka ogólna pokazuje się taka, że jeśli był jakiś ból, jakieś zranienia, to może się tyczyć różnych sytuacji, nie tylko miłości, ale też sfery zawodowej. Nie wspomniałam o tym na początku, bo jest to energia ogólna, więc tutaj pokazuje się, jeśli jakiś był ból, zranienia, jakieś wbite noże w plecy, no to tutaj jest moment uleczenia, wyjścia z tego i otworzenia swojego serca, bo macie tutaj as kielichów, czyli jakieś nowe początki, takie właśnie emocjonalne, więc bardzo emocjonalne, bo as kielichów nawiązuje do emocji, także nowy, jakby świeży start, otwarcie swojego serca. No i tutaj wasza energetyka ogólna dla singli pokazuje się jakieś niezadowolenie, być może jakieś znudzenie czymś, nie wiem, czy to bycie singlem, może Was już ta ten stan nudzi, czy po prostu mógłby się trafić ktoś, że w jakiś sposób będziecie zawiedz- zawiedzeni, ale z drugiej strony pokazuje się właśnie tak jak tutaj, może to będzie jakieś chwilowe niezadowolenie, znudzenie i potem pokazuje się już pozytywna energia, bo macie tutaj dziewiątkę monet. Może to być tak, że ktoś by się pojawił dla Was i nie do końca byłoby to dla Was to takim spełnieniem, pełnią spełnienia, no bo macie tutaj dziewiątkę kielichów, a jednak dziewiątka to nie dziesiątka, jednak nie ta pełnia, więc czegoś może tu nie brakować, ale jakby zwracajcie uwagę też na pozytywy, a nie tylko na to, że bo właśnie ta czwórka kielichów, ona może nawiązywać do tego, że zbyt dużą uwagę przyku-, przykuwacie do tego, jakby do jakiejś na przykład małej części, która jest niezadowalająca. No i jako rada tutaj jest, no macie taką jakby kartę mówiącą o tym, że żeby próbować. Być może musicie złapać jakiś oddech w tej sferze miłosnej, odpocząć, zregenerować się, nabrać sił i dalej walczyć, więc no w zależności jaka tutaj jest sytuacja dla Was singli, co tu się wydarzy, ale mogłoby być jakieś niezadowolenie i po prostu musicie się zatrzymać, ochłonąć, zebrać siły, by dalej walczyć, by może walczyć o kogoś, walczyć o jakieś swoje szczęście, spełnienie. Szczególnie, że macie tutaj tego asa kielichów jako energetykę ogólną, więc być może po prostu um, walczyć, walczyć o jakiś nowy start, um, nową miłość, um, odnowienie czegoś. Um, no po prostu macie tutaj taką energię nowego początku i szczególnie jeśli był jakiś ból, jesteście jacyś um, jakby um, po przejściach, no to tutaj um, jakby złapać oddech, też jakby przemyśleć, czy wa- warto o coś, o kogoś tutaj walczyć. I przejdźmy sobie do Waszej sfery zawodowej. Co tam u Was, wodniki, w lutym w sferze zawodowej? I jaka jest rada? No więc tak, macie tutaj energię jakiegoś odejścia, ale też duża determinacja. Dużo, dużo determinacji związanej z tym, że ktoś być może zostawia coś za sobą, jakieś stare, <clears throat> stare sprawy, stare schematy, coś, co nie służyło, bo macie tutaj kartę <clears throat> odchodzenia.
odwracania się po prostu i ruszania, wyruszania w jakąś podróż. I jest tu tutaj z tym związane dużo determinacji, bo macie tutaj króla buław, czy też dużo takiej mm, planowania czegoś. Więc być może będzie tutaj jakieś planowanie, jak coś zostawić, jak z czegoś wyjść. No i tutaj też wykorzystywać tą energię, być może jakby będzie dużo się działo i trzeba będzie sobie, jakby będzie trzeba się z tą energią uporać. Tutaj nie wspomniałam dla Was na samym początku tego rozkładu, zawsze mówię o tej energetyce ogólnej, zapomniałam o tym wspomnieć, więc ta energetyka ogólna może dotyczyć różnych spraw, czy to sfery zawodowej, czy sfery miłosnej, <clears throat> ale pokazało się tutaj dla Was jakby nowy początek, odnowienie, czy też no właśnie jakiś nowy start. Szczególnie jeśli było jakieś zranienie, jakiś ból, jakieś wbite noże w plecy, no to tutaj otwiera się Wasze serce, emocjonalnie się jakby oczyszczacie i jesteście gotowi na jakiś nowy start. No i bardzo się tutaj pokazuje to w sferze zawodowej, że jest jakieś planowanie, planowanie, działanie, dużo energii, bardzo dużo energii, no bo z tego króla buław macie dużo energii i dużo energii tutaj właśnie w karcie Radzie, więc jeśli jest dużo pracy, dużo kontaktów, to wykorzystywać to, wykorzystywać tę energię. Ona może być ciężka do zatrzymania właśnie, bo o tym mówi ta karta, więc działać. Tutaj właśnie też możliwe, że dla części z Was może być odejście związanego jakby z, z jakimś mężczyzną, bo macie tutaj króla buław, czyli szczególnie spod znaku ognistego mógłby ktoś po prostu odejść w pracy i mógłby trochę wystąpić taki e, chaos, więc będziecie musieli sobie z tym chaosem e, poradzić. Ale może tutaj dla części z Was chodzić o to, że będziecie odchodzić od czegoś i coś będzie trzeba tutaj e, zaplanować i będzie się zaczynał jakiś nowy start. E, to by było na tyle, wodniki. Dziękuję Wam wszystkim za obecność, no i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!